No i tak, majster, następny pacjent to jest Ford Transit, 2007 rok, 2.4 silnik. Tutaj wtryski pracują w oleju. A problem jest taki, że przyjechało auto do nas, bo coś tam kulało, nie pracowało dobrze, no i tutaj było postawione na wtryski. No i chcieliśmy wyciągnąć wtryski, żeby je wymienić. No i problem był taki, że wtryski mi nie chciały wyjść. Numer 1 i numer 2, więc musiałem rozkręcić wtryski. Zostały tylko tam końcówki. Właśnie już pierwszy już wyciągnąłem. Owa, tą końcóweczkę, ale wtrysk mi nie chciał wyjść, nie? Pierwszy raz się spotkałem z takim czymś w tym tranzycie. O, zobaczcie, jak jest zawalony. Bo tutaj wtryski pracują w oleju. No i to po prostu tylko tak wrzuciłem taką wstępkę, bo nie kręcę nic więcej z tego. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś kiedyś z was się spotkał z takim czymś, że przy tym silniku, to jest 2.4 silnik z 2007 roku, miał taki sam problem. Bo wiele razy robiłem przy takich silnikach, no i wtryski po prostu wychodziły palcem, bo pracują w oleju. No i poszedł. Drugi też wyszedł. Tutaj wam chcę jeszcze coś pokazać. Zobaczcie, o, ten to ale się mieni ta końcówka, bo wymieniona. Tutaj zobaczcie na podkładki, jak mniej więcej ta powinna być, a jak jest tutaj ta wprasowana. Tak to jest, widzicie, jak się nie chce zmieniać, to się dokręca po prostu łapę. No i wtrysk po prostu ją wgniata, spłaszcza. Nieźle, nie? No nie zoomuję wam, tak? Bo może z dalsza. Zobaczcie, majster. Powiem wam, że pierwszy raz takie coś widzę. Żeby tak podkładka pod wtryski była zrobiona. Nieźle, nie? No i tak. Wjechały dwa wtryski, dwie używki, tamte wyciągnięte, cztery nowe podkładeczki. No bo te to zobaczcie w jakim stanie. Dosyć dziwne. Pierwszy raz widziałem, żeby przy tym silniku były tak zastane wtryski.
No i tak, majstry i majsterkowicze, następny pacjent to Transporter T6 z 2017 roku. No i nie zgadniecie, na co on jest. <laughs> Oczywiście, że na sprzęgło. Sprzęgło nam siadło. No i tutaj działam ze sprzęgłem. W sumie to nie ja, tylko mój kolega. Mamy nowego kolegę, który do nas dołączył 3 tygodnie temu. No i zrobił już dwa sprzęgła przy takich mniejszych. No i widać, że dobrze mu to tak jakby szło, że dobrze się czuje przy sprzęgłach, więc tutaj ja zostałem odciążony. On tutaj po prostu dostał tą pracę i on tutaj wykonuje, a ja mam coś innego do roboty. No i super, troszeczkę odpocznę, bo szef już mówił, że i tak już zrobiłem wystarczająco tych sprzęgieł jak na ten rok. <laughs> No i tak, majster, następny pacjent to Nissan Qashqai z 2015 roku. No i ma jakiś prawdopodobnie stukot ze silnika. Czasami klient słyszy, więc ja go biorę na rampę. No i ściągniemy obudowę tą spod spodu. No i zobaczymy, czy nam się uda znaleźć, zlokalizować ten stukot. Okay? Can you rev it up? No nie, majstry, tutaj to stawiamy z miejsca na ten łańcuch rozrządu. No i dobra, to byłoby na tyle, bo tutaj jeden z kolegów mi przygazował, bo zanim tutaj ściągnąłem to koło, no i to nadkole, to włączyłem sobie klimatyzację, mówię, wezmę kolegę, niech mi przygazuje, to wtedy może usłyszę coś bardziej. No i usłyszałem, tutaj to jednak stawiamy na rozrząd. No i tutaj to będzie wina rozrządu, bo to słychać definitywnie, że to jest ze silnika. No i trzeba rozebrać, zobaczyć, czy to ma zmienne fazy rozrządu, bo to jest silnik 1.2, więc powiem wam szczerze, nigdy nie widziałem go od środka i nie mam pojęcia, czy ma zmienne fazy rozrządu, czy nie. O, i tutaj jeszcze ma wyciek. To jest olej, to też mu napiszemy. No dobra, damy znać klientowi. No i to byłoby na razie na tyle z tego Nissana. No i tak, majstry, następny pacjent to jest Volkswagen Crafter z 2020 roku. I ma przejechane niecałe 10 tysięcy mil. 9600. No i mamy go tutaj na szybki serwis, olej, filtr oleju, no i filtr kabinowy. No i tam jest taka checklista, którą muszę zrobić. I tak, tak jak wspominałem, z 2020 roku, chyba z końcówki. No i niecałe 10 tysięcy, 9,5 tysiąca mil. Więc tak, no tutaj za bardzo wam nie pokażę nic, bo pewnie nic nie znajdę, ale kręcę to, bo jestem bardzo ciekawy, czy uszczelniacz wału cieknie też i przy tym pacjencie, czy nie. Zaraz się okaże. Powiem wam, majstry, że podobają mi się tutaj te radia montowane w tych nowych Volkswagenach. Tutaj taki fajny tablet. Spoko to nawet i wygląda.
Mi się to podoba. No i tak, standardowo majstry tutaj pod maską, to wszystko ładne, świeże, piękne. Płyn do spryskiwaczy właśnie wlany, świeży. Płyn hamulcowy sprawdzony. No i co? Wysyłamy go w górę, nie? Sprawdzimy, zobaczymy, jak to tam od spodu wygląda. No i tak, majstry, od spodu się wszystko prezentuje fajnie. Nowe jest wszystko, nic nie jest uszkodzone. No i powiem wam, że kurczę, uszczelniacz w tym panie nam nie cieknie. Ja. No niemożliwe. Niemożliwe, no. Nie wierzę. Ale zobaczcie, suchutki, nawet się nie poci. Tutaj się Volkswagen postarał. Dobra, ja się biorę za spuszczenie oleju, zmianę filtrów, wypełnienie karty. No i sobie może jechać. Tutaj wam tylko chciałem pokazać, chciałem w sumie ja też zobaczyć sam, czy cieknie, czy nie cieknie, bo powiem wam, że przy każdym cieknie, a tutaj akurat nie cieknie. No coś niewiarygodnego. No i tak, majstry majsterkowicze, serwis zrobiony, ukończony już na Crafterka, to był jego pierwszy serwis. No i co? Jedyna rzecz, która mnie cieszy, to mnie zaskoczyła też, że ten uszczelniacz wału nie cieknie, bo z tego, co zdążyłem ja zauważyć, to nie ma znaczenia, ile ma przejechane, czy ma 3 lata, czy ma 4 lata, czy ma 2 lata auto, czy ma przejechane 6000, 10, 20, 15, to nie ma znaczenia, jest po prostu wada, tak jakbym mógł powiedzieć, fabryczna tego uszczelniacza. No i zaczyna cieknąć naprawdę bardzo, bardzo wcześnie. No ale tutaj w tym przypadku akurat jest suchutko, więc nie zostało nic napisane na karcie, oprócz wycieraczek, bo wycieraczki tak dosyć słabo zbierają. No i co? Serwis usunięty, kody szczytane, cała karta wypełniona. No i Crafterek może sobie jechać, no i ja też. No i tak, majster, następny pacjent to jest Volvo V50 z 2009 roku. No i tutaj mamy taki problem, że spryskiwacze nam nie chodzą. Znaczy tak, ja już tutaj próbowałem, pompka nam chodzi, tylko nie wiem czy... O no właśnie, jest wyciek, więc będziemy sprawdzać, otworzymy sobie maskę, zobaczymy, czy gdzieś jakiś przewód nie jest pęknięty, bo mamy wyciek od spryskiwaczy, ale pompeczka nam chodzi, więc wysyłamy autko w górę i zobaczymy zaraz, skąd nam cieknie. Państwo, daleko nie trzeba szukać, tutaj powinna być taka zaślepka, o tak jak tu, no i po prostu już ją wysadziło. Nie wiem, czy tak mi się uda to nagrać.
O. No i tutaj mamy wyciek. Więc dobra, idę pogadać z szefem, zobaczymy, ale to mi się wydaje, że to raczej będzie trzeba zamówić nowe. No i dobra, majstry, to byłoby na tyle z tego Volvo. Jak na razie, no bo to ten spryskiwacz się poddał, tak jak tam było widać, ta zaślepka tylnia po prostu nam wypadła. No i ją trzeba zamówić nową, więc teraz sobie będzie szef to zamawiał, no i zobaczymy, kiedy nam przyjdzie. Tutaj mamy Forda Focusa z 2012? Tak, z 2012 roku. No i tam słyszycie, pompa od wspomagania daje już o sobie znać. No i tutaj robimy szybki taki health check. No i zobaczcie, trzeba dobrze sprawdzać, bo sprężynka pękła, a jej nie słychać, bo siedzi w takim gumowym jakby kołnierzu. Zobaczcie, majstry i majsterkowicze, co do nas przyjechało. 4 litry benzynka, 503 konie mechaniczne. Daniel Oldendorf robił go na podwójnej turbince. To jest Mercedes C63S V8 Biturbo. No i powiem wam, że to wygląda kozacko. Zobaczcie, jak on się prezentuje w środku, nie? Ach, marzenie. Zobaczcie, jaki on ma tutaj zestaw hamulcy. To jest Carbon Ceramic Brake System. Te tarcze są mega drogie. Następny pacjent to Nissan Juke z 2013 roku. Będziemy mu montować Black Box. Już Wam tłumaczę na szybkości, co to jest Black Box w Anglii. Możecie sobie wykupić ubezpieczenie na swoje auto i niektóre firmy mają takie coś, że mają w zestawie Black Box. Ubezpieczenie jest wtedy deczko tańsze, ale to ubezpieczenie ściąga Waszą lokalizację auta, monitoruje Wasz styl jazdy. Jeśli styl jazdy nie jest odpowiedni i nie spełnia kryteriów przeznaczonych przez tą firmę, która Wam to ubezpiecza, wtedy ubezpieczenie może Wam wzrosnąć. Ale jeśli jeździcie przepisowo, zgodnie z prawem i z wytycznymi tej firmy, to wtedy macie troszeczkę tańsze ubezpieczenie, ale no tak jakby jest monitorowany Wasz styl jazdy. Więc to zależy, co jak ktoś chce. Jeśli chcecie troszkę tańsze ubezpieczenie na Wasze auto, więc wybieracie sobie opcję z black boxem, a jeśli chcecie mieć troszkę droższe i się nie przejmować niczym, mieć spokojną głowę, to wybieracie bez black boxa. No i my tutaj będziemy go montować. Tutaj sobie klient już go zamówił, przyszedł. Tam z tyłu jest taki kod, który dostanie po zamontowaniu, dostanie w ciągu 24 godzin link, SMS-a, on tam ten kod będzie musiał wpisać, potem się skontaktować z firmą, firma już sobie to potem zrobi taki setup, skalibruje ze swoim systemem, no i będzie go monitorować. A ja tutaj sobie patrzę mniej więcej, jak to zrobić, ale tutaj to nic trudnego, trzeba minus podpiąć.
Bierzemy masę z baterii, bierzemy plus z baterii, no i gdzieś to ładnie przyklejamy, bo to jest taśma dwustronna, albo w zestawie są jeszcze dwie trytytki. No i dobra majstry, zamontowane zgodnie z zaleceniem producenta. Utniemy sobie jeszcze te trytyteczki. Tutaj jest ładnie wpięte. Tutaj z tej strony jest tak samo. Zasłonimy, tutaj jest nadmiar tego kabelka, żeby tam nic się z nim nie stało. No i tak, jak jest box dobrze zamontowany, no nie da się tego zepsuć, <laughs> jakbym mógł to stwierdzić, bo jest tylko pozytywny, jest tylko negatywny, więc jak już został zamontowany, to nam zacznie tutaj mrygać. No i teraz 48 godzin przyjdzie SMS na telefon, trzeba to po prostu sobie aktywować tam i takie pierdoły, takie procedurki. No i tak, black box zamontowany, on jest tutaj przyklejony na taśmę dwustronną. Mocna jest ta taśma, więc się trzyma. No i następny pacjent to Opel Corsa z silnikiem 1.3 diesla z 2018 roku. Mamy go tutaj na serwis. To jest auto firmowe, więc to jest serwis po ukończeniu 4 lat auta. No i mamy tutaj do wymiany olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy, no i wymienić płyn hamulcowy. No a filtr paliwa jeszcze może sobie jeździć, <laughs> stwierdzając po karcie serwisowej. No i tak, ja sobie tutaj sprawdzę wszystko od góry, światełka, takie pierdołki, dolejemy płynu do spryskiwaczy i wyślemy auto do góry, sprawdzimy od dołu. No i tu jest właśnie ta Corsa, dlatego ją chciałem nagrać, bo powiem wam taką ciekawostkę na temat angielskiego prawa do przeglądu. Opel Corsa ma takie przepisy do przeglądu, że poduszki od amortyzatorów, gdy mają luz, a koła są w górze, to jest dopuszczalne, bo to niby jest tak, że te poduszki są zrobione tak fabrycznie. I na przeglądzie te poduszki się sprawdza tylko w jeden sposób, że koło musi dotykać ziemi, samochód być na ziemi i wtedy musicie włożyć sobie rękę i szarpnąć po prostu za sprężynę, sprawdzić luz. Jeśli nie ma luzu, gdy koła dotykają ziemi, nie możecie tego oblać. Dziwne prawo, nie? No ja tutaj robię serwis, ja napiszę na karcie tak czy siak, że jest luz, a po prostu firma sobie zrobi, co będzie chciała. No i tak, tutaj od spodu to ta Corsa się prezentuje w miarę fajnie. Tutaj jest delikatny wyciek oleju z obudowy do łańcucha rozrządu. No i tutaj jest delikatny wyciek oleju z podpory do misy, tej górnej. No i tak, tutaj no jedynie co to te poduszki napisałem, że mają luz. I tutaj na tyle co znalazłem, to wyciek amortyzatorów. Ten lewy tylni już nam tutaj wyciekł, a ten prawy tutaj się już nam poci.
A tak to w miarę wszystko to wygląda spoko przy tej Corsie. O, tutaj jedynie co zauważyłem, to fajny dostęp tutaj do alternatora, jakby kiedyś trzeba było go wymieniać. Tutaj rozrusznik też na wierzchu, choć tutaj tak się wydaje, że jest niby dostęp, ale wcale może tak łatwo nie być, bo tutaj jest ten plastikowy. Tutaj jest ten plastik, znaczy się. No i dobra, napisane wszystko na karcie. Zgaszę sobie autko, spuszczę olej. Tutaj jest chyba na Torxa, o, już ktoś tutaj był. Deczko już obrobiony. No i co, filtr oleju jest tutaj, z tej strony, tam na samej górze. Nie wiem, czy tak wam zoomuję. A pokażę wam od góry. No i tak, tutaj jest właśnie filtr oleju przy tej Corsie, więc ja sobie go teraz odkręcę, wymienię go. Tak to cały ten olej stary nam spłynie do misy. No i przy okazji tutaj sobie wymieniam filtr powietrza, no bo tutaj, żeby się dostać do filtra oleju, trzeba odkręcić ten przewód od turbinki do filtra powietrza, co idzie nam z przepływką. Tylko tak, tutaj dajcie sobie zawsze jakąś szmatkę, bo powiem wam tak, że ten kapturek powinien wyjść nam razem z wkładem filtra, ale zazwyczaj to się dzieje tak, że kapturek wychodzi sam, wkład jest dalej tam wciśnięty, no i cały ten olej zamiast spłynąć sobie, to on nam wylewa się na zewnątrz, no i potem jest uwalone całe auto, pasek i różne rolki. Więc teraz tak, ja sobie tutaj to wyczyszczę i wyssiemy ten stary olej, założymy nowy filtr, przykręcimy, założymy filtr powietrza, no i wyślemy auto w górę, będziemy spuszczać stary olej. No i więc tak, teraz musimy wysłać auto do góry, spuścić olej, bo filtr oleju nam przyszedł zły, zła wkładka nam przyszła. No dobra, olej już sobie ścieka, więc wyślemy sobie go w dół i zmienimy za ten czas filtr kabinowy. No i tak, w Anglikach to jest od strony pasażera. Ściągamy sobie taką obudowę, tutaj z tych dwóch klipsów. Te klipsy są tutaj z przodu, dwa. No i teraz tutaj się dostajemy. Tu jest zaślepka, więc ją trzeba uchylić. Oba. No i tam jest wsunięty filtr, więc wyciągamy filtr. Zobaczymy, w jakim stanie jest. Pewnie przez te 4 lata nie był wcale zmieniany. No, chodź tutaj. Nie ma lipy. Widziało się gorsze. No i dobra, i teraz zakładamy nowy. No i dobra, filtr kabinowy wymieniony, filtr powietrza tak samo, więc czekamy dalej na ten filtr oleju. Olej sobie za ten czas spływa, a ja sobie wypełnię za ten czas kartę. Dobra, filtra jeszcze nie ma, a ja akurat zaczynam lunch, więc idę na lunch coś zjeść, to przez godzinkę to akurat fajnie sobie to wszystko skapię.
No i tak powiem wam, majstry, ja już lunch skończyłem, filtra oleju nie ma do tej pory, więc w międzyczasie nam przyjechał Mercedes 2018 roku, CLA 180, na przegląd i na wymianę oleju w silniku, filtra oleju i na wymianę płynu hamulcowego. No i dobra, Mercedesik już jest na rampie, zaczniemy sobie od wymiany płynu hamulcowego. Tutaj pompujemy nie więcej niż 1 bar, ja zazwyczaj pompuję 0,7. 0,7 to będzie jakieś 10 PSI. Zazwyczaj zawsze tak pompuję. No i to wystarczy mi na tył, bo zaczynamy sobie od tyłu. I zazwyczaj to wystarcza na cały tył, na lewą, prawą stronę. Potem wysyłam auto znowu w dół, pompuję tyle samo, no i to wystarcza mi na przód. I zobaczcie tutaj, jakie te końcóweczki, te odpowietrzniki są w czystej kondycji. A to zawdzięczają właśnie takiemu zabezpieczeniu. Nie no, tutaj to fajnie jest to akurat wymyślone, bo nam zakrywa cały odpowietrznik i wygląda jak nowy. Dobra, wymieniłem właśnie płyn hamulcowy, więc teraz wysyłamy autko w dół, zgasimy, no i będziemy się brać za wymianę oleju i filtra oleju, ale tutaj co do oleju to będzie taka jedna mała ciekawostka za chwilę. No i tak, bierzemy się już za wymienienie oleju. No i właśnie tutaj jest taka jedna dziwna rzecz. Tutaj jest zaznaczone na autodacie, oleju wchodzi 5,8 litra, ale jest takie jedna taka informacja, że olej musi zostać odessany przez tubę od bagnetu. No, więc musimy go odessać z silnika. No to więc odsysamy sobie ten olej z silnika. Ja to robię w dosyć stary, tradycyjny sposób, dobrze wszystkim znany. No i dobra, nowy filterek nam już wjechał. Więc teraz tak, troszeczkę oliwy mi potrzeba. Świeżutkiej oliwy damy tutaj na te gumeczki, na te uszczeleczki. Opa. Tak to nam fajnie siądzie. No i tutaj jest informacja. Opa, na tą, na tą i na tą końcową, bo ma tutaj 3. Więc jak sobie damy wszystkie, to nam łatwiej to siądzie. No i potem nie będzie problemu z odkręceniem przy następnym serwisie. No i tu jest informacja, dokręcamy 25 Nm plus 5 Nm, więc 30 Nm go dokręcamy. On się nam mieści tam. Sobie włożymy. Tam jest taki przewód, wiecie, trzeba na niego uważać, bo tak jest troszkę na drodze, ale dobra, już złapał. No dobra, kręcimy ten filtr.
No i dobra, olej już sobie ściekł, więc karta za ten czas została wypełniona, żeby dać mu jeszcze czasu. Już nam przestało kapać. Sobie ładnie dokręcamy. No i tutaj już jak ta podkładka jest w słabym stanie, to trzeba ją zmienić, ale to wiecie oczywiście o tym. Zaraz sobie biorę klucz 13, tam jest do tej miseczki. I ją też tak z wyczuciem trzeba dokręcić, bo to wiecie, micha aluminiowa. Dobra. No i dobra majstry, olej już jest wlany. Olej nam weszedł 0W30 z kastrolka. Tam niby pokazuje 5,8 litrów, ale ja sprawdziłem sobie bagnetem oczywiście, bo od tego jest bagnet. Wlałem 5 litrów, 5,1, pokazuje nam ponad stan, więc ja sobie go odpalę. A kluczyk na dachu, więc powinien złapać. Gdzie ten przycisk? Okej. Jednak go nie złapię. Dobra, odpalimy. On sobie pochodzi trochę. Za ten czas sobie zarzucę obudowę, która jest pod silnikiem. Musiałem ją ściągnąć do spuszczenia. No i wyślemy w dół, zgasimy, sprawdzimy jeszcze raz stan. No i tak, zobaczcie, jak się wszystko ładnie świeci. Pokażę wam trochę tego Mercedesa tutaj od spodu. Zobaczcie tutaj rozrusznik. 15 minut pracy, żeby go wymienić. Fajne rozwiązanie. Kompresor tak samo do klimy. Już troszeczkę chyba gorzej będzie z alternatorem, ale nie no, wydaje mi się, że tam miejsca jest sporo. Ale to co, no czteroletnie auto. Wszystko fajnie to wygląda. Pokażę wam troszeczkę, bo zaraz będę zakładał tą obudowę. No Mercedes jak to Mercedes. No i Mercedes już skończony. Teraz musimy zrobić małą rotację na warsztacie, bo ja jadę z szefem odwieźć tego Mercedesa do klienta. Potem musimy zajechać na jedną firmę, odebrać vana na przegląd i na serwis. Filtr oleju właśnie do Corsy mi przyszedł. Tam jest Corsa, ale to mój kolega za mnie ją dokończy. Tam po prostu musi tylko przykręcić filtr oleju, zalać olejem, no i wymienić płyn hamulcowy. No i to byłoby na tyle w tym odcinku tych moich robótek warsztatowych. Jeśli się podobało, to łapka w górę. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba z tym dzwoneczkiem, żeby wam przypominał o każdym moim filmie. No i jeśli coś chcecie wiedzieć, zostawcie jakiś komentarz. Albo jeśli nie chcecie wiedzieć, też możecie zostawić, <laughs> jak tam już sobie chcecie. No i co, trzymajcie się, nie? Do następnego odcinka.